Cześć, witam Was bardzo serdecznie i witam Was znowu w takim e, górskim e, klimacie. Dzisiaj postanowiliśmy odwiedzić e, Beskid Wyspowy. Ostatni raz byliśmy tutaj na początku roku, m, kiedy zdobywaliśmy najwyższy szczyt tego rejonu, czyli Mogielicę. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, no to gdzieś tutaj pojawia się e, odnośnik, możecie nadrobić zaległości. A poza tym będzie takie fajne ochłodzenie, bo Mogielicę zdobywaliśmy zimą. Było wtedy dosyć mocno na minusie. A dzisiaj ma być dosyć mocno na plusie, bo jakoś jak patrzyłem, to w Krakowie po południu ma być ponad trzydzieści stopni. Także ten film może być taką fajną e, ochłodą. No i jak się domyślacie, dzisiaj nie będziemy zdobywać znowu Mogielicy. Dzisiaj naszym celem jest nieco inny szczyt, ale o tym powiem Wam już e, za chwilę. No i naszym dzisiejszym celem jest Lubomir. Nie jest to jakiś mega wysoki szczyt. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest on na wysokości około tam chyba dziewięciuset metrów nad poziomem morza. Ale na samym szczycie znajduje się ciekawy obiekt, a mianowicie obserw- obserwatorium astronomiczne. Także wydaje mi się, że będzie to taki ciekawy dodatek do tej naszej dzisiejszej wędrówki. Zwłaszcza że tam jeszcze nigdy nie byłem, także będzie to też dla mnie coś nowego i ciekawego. Ogólnie jesteśmy w szoku, że dzisiaj tak sprawnie nam się idzie, ale w sumie warunki pogodowe są idealne. Nie jest ani mokro, nie jest jakoś gorąco, także całkiem przyjemnie się wychodzi. Przed nami jeszcze jakiś niecały kilometr i dojdziemy do schroniska P T T K na Kudłaczach. A potem, o ile się nie mylę, jakaś godzina e, będzie jeszcze przed nami właśnie pod samo obserwatorium, także czasowo dzisiaj jest naprawdę rewelacyjnie. No i już minęliśmy sobie schronisko na Kudłaczach. No ogólnie gdybyście chcieli przyjechać w ten rejon tylko i wyłącznie po to, żeby wybrać się na krótką wycieczkę pod obserwatorium, to możecie sobie samochodem przyjechać bezpośrednio pod schronisko i stąd macie już jakąś niecałą godzinę wychodzenia pod obserwatorium. No my robimy dzisiaj trasę piętnastokilometrową, także jest to mniej więcej pięć godzin wychodzenia, no łączne wyjście i zejście.
No bo jednak stwierdziliśmy, że jednak fajniej byłoby w górach być nieco dłużej niż w samochodzie jadąc tutaj i wracając. Dlatego robimy taką e, dłuższą trasę, ale no domyślam się, że nie każdy może mieć na to ochotę i chce tylko przyjechać właśnie pod, pod obserwatorium, tam się wybrać. No to tak jak wam mówię, macie taką możliwość, żeby sobie podjechać bezpośrednio pod schronisko. No i już dotarliśmy na szczyt, jesteśmy na Lubomirze. Przede mną jest tutaj to właśnie obserwatorium, które wam za chwilę e, pokażę. Chwilę sobie tutaj posiedzimy, no a potem będziemy już wracać pomału do samochodu. Ten pierwszy odcinek będziemy szli tą samą trasą, co tutaj wychodziliśmy i dopiero tam za kawa- kawałeczek dalej odbijamy w drugą stronę, także będziemy schodzić e, inną e, drogą. Tak jak wam mówiłem, dzisiaj robimy takie e, kółko, e, także ta droga powrotna będzie również e, no, ciekawsza, zobaczymy coś innego, no i myślę, że przez to też szybciej nam ta trasa powrotna zleci. No i już wracamy do, do samochodu pomału. Obserwatorium sobie poglądaliśmy z każdej możliwej strony. No o tej porze jest niestety zamknięte, ono się otwiera dopiero chyba około godziny dziesiątej, jedenastej. Z takich ciekawostek to, to obserwatorium zostało kompletnie zniszczone podczas drugiej wojny światowej, czyli tam w czterdziestym czwartym. Zostały jedynie fundamenty, no i one sobie tam z czasem zostały zarośnięte. No i dopiero w dwa tysiące siódmym roku po renowacji, po odbudowie zostało znowu otwarte to obserwatorium i teraz możemy sobie tam wejść i pozwiedzać, bo w sumie, o ile się nie mylę, jest to jedyne obserwatorium na terenie naszego kraju, które można sobie praktycznie przez cały rok zwiedzać. Możemy sobie tam wejść, pooglądać jakieś wystawy stałe, wystawy czasowe. Są też organizowane jakieś pokazy nieba. Także jeżeli ktoś się interesuje czymś takim, no to myślę, że może być to fajny pomysł na spędzenie jakiegoś weekendu w tym klimacie górskim, a przy okazji wpaść właśnie do tego astro- obserwatorium. Przedtem chciałem ponarzekać, że znaczna część tej trasy prowadzi przez las, przez co jest delikatnie wilgotno, czyli masa komarów, pająków, pajęczyn i tak dalej. Ale teraz wyszliśmy na taką polankę, w sumie tutaj też, <laughs> gdzie, gdzie, gdzie grzało dosyć mocno słońcem. No i powiem wam, że jest ciężko, a jeszcze nawet nie ma godziny dziewiątej. Także jednak ta, ten okres, kiedy szliśmy w lesie, nie był taki zły. No ale może za chwilę znowu wejdziemy gdzieś do lasu. Jeżeli myślicie, że każdy szczyt musi być widowiskowy, no to się mylicie. Tam za mną to, co widzicie, ten taki, o, to jest chyba tam, to jest Kopczyk i to jest szczyt, który się nazywa, już wam mówię, Kamiennik Południowy, wysokość osiemset dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Także jak wędrujecie, to możecie też takie perełki w górach znaleźć. No i już pomału docieramy do samochodu. W sumie gdyby nie to, że cały czas szliśmy praktycznie przez las, co wiadomo przełożyło się na to, że nie było jakichś niesamowitych widoków, no ale gdyby nie ten las, no to byłoby ciężko, jest naprawdę gorąco, a w sumie praktycznie cały czas szliśmy przez, szliśmy w cieniu, ale teraz niestety już pomału wychodzimy na odkryty teren i czuć, że jest naprawdę gorąco, także może to, że szliśmy przez las, nie było aż takie e, złe. Mam nadzieję, że wam się podobało, zobaczyliście jakieś ciekawe miejsce, zobaczyliście astro, e, obserwatorium, może dzięki temu się tutaj wybierzecie, może e, ten film was do tego zachęci, a my widzimy się już niebawem, gdzie tym razem, no to zobaczymy. Planów mamy kilka, e, a co będzie w pierwszej kolejności, no to zobaczymy. Dziękuję, trzymajcie się, pa!